Beauvechain approach CTN 19er 89er heavy 2000 feet.
CTN 19er 89er Heavy Beauvechain approach QNH tree 0.12 continue as planned.
Dobra, 20 kilo.
CTN 19er 89er Heavy contact Brussels approach on 120.105.
Dzięki za wspólny lot, Genku.
Good day.
Super, że wpadłeś.
120.105 CTN 19er 89er heavy. Brussels approach CTN 19er 89er heavy 2000 feet.
10 mil do lotniska. Ja przejmuję
CTN 19er 89er heavy Brussels, approach QNH tree 0.12 continue as planned.
glide slope'a 5,8 mili przed pasem. Dobra. Kontroluję wkładkę perf. Wiatr się nie zmienił. 20 i 23 stopnie. No dobra. Tryb approach. Localizer alive. Captured. I mamy glide slope'a. Podwozie w dół. Klapy. I schodzimy do lotniska.
O, przy Brukseli klatki trochę spadły. Na pewno. My aircraft.
1,000.
Faktycznie dobrze reaguje teraz na stery. Że tak system fly-by-wire powinien reagować. O, jakie dropy? Jednak są dropy przy Brukseli. Ale to jest wina scenerii, ewidentnie. Za nisko. Ale to robię specjalnie.
500.
O, teraz dużo za nisko. W tym dropie.
400.
Sceneria wczytuję.
300. 100 above. 200. Minimum.
Continue.
100. 50. 40. 30. 20. Retard.
1,38G. K sobie. Ale inaczej się trochę ten samolot zachowuje teraz. Ale przynajmniej oś centralna była mniej więcej zachowana. Nie było źle, chociaż dobrze też nie. Tak.
Ladies and gentlemen, welcome to Brussels. The local time is 8:10 p.m.
Dobra, bo tu jest chyba następny pas.
It's a rather chilly 0 degrees Celsius outside, that's only 32 Fahrenheit, so make sure you're wrapped up well. Please check around your seat for any personal belongings you may have brought on board with you, and please use caution when opening the overhead bins, as heavy articles may have shifted around during the flight.
No zgadza się, no sobie zdecydowanie bardziej stabilny jest na pasie.
Please quiet Please remain until all other passengers have deplaned. One of our crew members will then be pleased to assist you.
Można światła wyłączyć.
Please remain seated until the aircraft reaches the gate. The captain will turn off the seatbelt sign once it's safe to get up. Thanks very much.
I sobie jakiś pierwszy lepszy stand znajdę. O, Aerosoft nie umie robić ewidentnie scenerii, które nie mają dropów. Nie mam chyba żadnej scenerii Aerosoftu, która płynnie <laughs> działa. Nie, może Zagrzeb jest taką jedyną chyba, z tym, że to nie Aerosoft robił Zagrzeb, tylko ktoś inny im robił. Jest to w sumie połowiczny sukces.
Ladies and gentlemen, please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign.
Dobra.
Once that happens, we will start deboarding and you'll be able to leave the aircraft.
Taxi lights off.
Thank you.
Silniki off. Beacony off. O, firmware landing zgadza się.
Ground to cockpit.
Go ahead.
Hi Captain, microphone check please.
Loud and clear.
Roger. Okay Captain, ground power is available. Stand by, we'll start getting you offloaded in a couple of minutes.
Roger.
Mi nie podpina jetwaya. Dobra, teraz idzie.
Cabin crew, the aircraft is secure. Please open the doors when ready. You're clear to begin deboarding.
Dobra. I teraz tak.
Ladies and gentlemen, I hope you enjoyed your flight today and I'd like to wish you a safe onward journey.
No dzisiaj ocena niczego nie urwie na pewno.
We'll see you again soon. Thank you for flying with us.
Zobaczmy, jak tam Newsky. 9,72 w Newsky. Jest dobrze. Jestem zadowolony.
Hi.
Would you mind waving your magic wand and getting the passengers offloaded straight away?
No problem.
O, nie, jednak i tutaj jest dobra ocena, jest B.
Ground to cockpit.
Mimo kilku wtop jest dobrze.
Go ahead.
Hi, Captain. Okay, all bags have been offloaded. We're closing up now and we'll speak to you next time.
Roger. Hello.
Hi, Captain. All of the passengers have been offloaded.
Dobra, macie tutaj raport
Not sure how I feel about your landing, I'm just glad the seatbelts work.
z Turku do Brukseli, ocena B. Firm landing nieco mocny. Passenger rating good flight. Tutaj jedynie na czerwono się świeci maksymalne zniżanie. No i tutaj 50 punktów straciłem, ale reszta na zielono. Firm landing no 0 punktów, tu wszystko na zielono. Oprócz tego, chociaż tutaj niby miałem cabin crew, cabin secured, nie wiem, czemu tu mi się zawsze świeci na czerwono, tutaj też minus 10 i tu minus 10. Jestem zadowolony. I jeszcze pokażę raport z Newsky, bo zamykam te okienka.
Thanks.
Call me if you need anything.
Ground to cockpit.
5 metrów odchylenia od centerline, straciłem 0,8, 0,08 punktu. No i average touchdown 1,38 G, 324 feet per minute, 0,20 punktu. I na tym locie zarobiłem 22 tysiące. Także dzięki wielkie za dzisiejszy urodzinowy live. Artur Szarek, o której aplikacji mówisz? O Newsky czy o Self-Loading Cargo? Bo z Self-Loading Cargo musisz mieć FSUPC zainstalowane, przynajmniej darmową wersję. A Newsky to po prostu on się sam łączy. Nie ma tam żadnej filozofii z MFS-em. On sam wykrywa połączenie.
Jak coś, to ten pisz na Discordzie, to ci pomożemy wszystko ogarnąć. Także dzięki wielkie za dzisiejszy live. Dzięki za wszelkie napiwki dzisiaj. No naprawdę dzisiaj było tego wszystkiego dużo. Super, bardzo dziękuję. 9 dyszek wpadło. Super, dziękuję wam bardzo. Bardzo mi miło. Myślę, że w czwartek zrobimy kolejnego live'a już jakimś innym samolotem. A tymczasem Fenix przetestowany. Jestem zadowolony z tego, jak działa. I do następnego. Ja idę otworzyć napój chłodzący i troszkę poświętować. Także dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Do następnego. Cześć.